sześćdziesiąt siedem procent kobiet w rozmiarze plus size kupuje poliestrowe garnitury, bo nie ma innych w sklepie. W upale to koszmar, można się w nich dosłownie ugotować. Moja obserwatorka Basia obawiała się plam od potu podczas rozmowy rekrutacyjnej. Zamieniłyśmy tkaniny i kroje i po problemie. Dlatego dzisiaj mam dla Ciebie dwie pełne stylizacje, w których będziesz wyglądała profesjonalnie i się nie przegrzejesz. Pierwsza stylizacja to lniany garnitur, marynarka na podszewce, jest bardziej elegancka, w pastelowym kolorze, może być pastelowy róż i do tego spodnie z prostą nogawką do kostki. Do tego gładki bawełniany top z dekoltem V. Do tego płaskie buty w neutralnym kolorze, mogą być mokasyny, no i akcesoria, czyli biznesowa torba, może być tote. I tutaj taki mój protip, zaczesz włosy w niski, gładki kok, może być kucyk, to zawsze wygląda profesjonalnie i schludnie. Druga stylizacja to sukienka, ja wybrałabym kopertową z materiału tencel. Świetna długość to taka midi, możesz wybrać błękitny kolor i talię podkreślić skórzanym paskiem. Buty to czółenka typu slingback na niskim obcasie, jest wygodnie i profesjonalnie. Świetny patent to apaszka zawiązana na szyi, to też taki tip, który odwraca uwagę od dolnych części ciała i przenosi ją w górną część sylwetki. Mój super protip, zapisz go sobie, spryskaj sukienkę mgiełką wodno-aloesową, odświeża i chłodzi w sekundę. Uwaga, to nie wszystko. Jeżeli chcesz otrzymać ode mnie moje bonusowe trzy protipy antyupał, to wpisz w komentarzu poniżej słowo hot, a wyślę Ci je w wiadomości prywatnej.